Zaopatrzenie żywnościowe na froncie to osobny temat, złożony i nie zawsze heroiczny. Teraz, kilkadziesiąt lat po wojnie, stopniowo schodzi on w cień, otacza go mgła mitów, przekłamań i, delikatnie mówiąc, romantyzacji. W filmach, książkach i wspomnieniach o służbach zaopatrzeniowych RKKA, Robotniczo-Chłopskiej Armii Czerwonej, najczęściej opowiada się o wytrwałych, nieustraszonych bohaterach, którzy z narażeniem życia dostarczali żołnierzom żywność pod ostrzałem. Heroizm oczywiście był, ale był też bałagan. Była też niedbałość. Była też banalna fuszerka, granicząca ze zdradą. Tylko we wspomnieniach żołnierzy frontowych, a nie w scenariuszach filmów propagandowych, ujawnia się znacznie bardziej prawdziwy, surowy, a czasem bolesny obraz. Wystarczy przypomnieć sobie film Narkomowski. W gruncie rzeczy jest to energiczny radziecki western z brawurowymi pościgami, strzelaninami, bohaterskimi kobietami na wozach, a nawet wątkiem miłosnym. Film jest barwny, energiczny, ale w gruncie rzeczy jest to fikcja artystyczna. Wszystko jest zbyt piękne, zbyt gładkie, zbyt poprawne. Nikt nie chce pamiętać, że często żywność nie docierała do okopów na czas. Albo docierała zepsuta, albo po prostu była rozkradana po drodze. Kto teraz zechce głośno mówić o tym, jak podczas blokady Leningradu niektórzy intendenci budowali sobie dachy w tylnej części miasta? Po zwycięstwie, jak opowiadali żołnierze, w całym kraju pojawili się świeżo upieczeni bohaterowie intendenci. Pojawiali się jak majowe chrząszcze na wiosnę w nowych, eleganckich mundurach, z masywnymi złotymi pagonami, skrzypiącymi skórzanymi paskami i pełną piersiami medalami. Jednocześnie większość żołnierzy frontowych nie znała tych ludzi osobiście. Wojnę przeżyli na papierze, w wygodnych gabinetach, a nie w ziemiankach pod ostrzałem moździerzowym. Niemniej jednak mieli status, mieli odznaczenia, a wielu weteranów, którzy wrócili z frontu, nie miało nawet legitymacji. I właśnie tacy najedzeni, gładko oguleni, z orderami na świeżych mundurach, stali się po zwycięstwie twarzą Armii Czerwonej. To właśnie oni maszerowali na paradach, prezentowali się na plakatach i w pierwszych rzędach odbierali nagrody. A nie ci, którzy nosili brudne, czasem gnijące gimnastyczne koszulki, z przetartymi paskami, z opuchniętymi z niedożywienia twarzami i w rozpadających się butach. Ci prawdziwi żołnierze, którzy przeszli przez piekło wojny, zostali zepchnięci na dalszy plan. Ich głodne oczy i złamane dusze źle wyglądały na trybunach i w kronikach filmowych. Ale to właśnie oni byli tymi, którzy poniesieli ciężar wojny na swoich barkach. A teraz, po tylu latach, nadszedł czas, aby zrozumieć, jak naprawdę było. Co mógł widzieć zwykły szeregowiec z okopu? Jakie tajemnice strategiczne były mu znane? Albo jeszcze jedna typowa uwaga. To dlatego, że na froncie nie nakarmiono go, nie dano mu wódki, więc nienawidzi władzy radzieckiej do końca swoich dni.
Nie, moi drodzy, wszystko jest znacznie głębsze i smutniejsze. Nie jestem teoretykiem ani historykiem z podręczników. Mam 70 lat. Dorastałem wśród ludzi, którzy przeszli tę wojnę. Dla mnie żołnierze frontowi to nie zdjęcia w albumie, ani bohaterowie z podręczników szkolnych. To mój ojciec, moi wujkowie, sąsiedzi z klatki schodowej, mężczyźni, których znałem od dzieciństwa, którzy chodzili po ulicach naszej wsi z odciętymi palcami, z bólem w oczach, z ranami fizycznymi i psychicznymi. Było ich wielu. Bardzo wielu. Tak wielu, że wojna była odczuwalna nawet dziesiątki lat po zwycięstwie. Ale co zadziwiające, prawie nigdy nie mówili o swoich wyczynach. W ogóle rzadko wspominali wojnę. Właśnie to milczenie z czasem zaczęło mnie przerażać. Zacząłem się zastanawiać, czy oni w ogóle walczyli. Ale kiedy 9 maja patrzyłem na ich ordery i medale, zrozumiałem, że coś tu nie gra. Wydawało się, że za tymi błyszczącymi odznaczeniami kryje się nie duma, ale ciężar, o którym nikt nie chciał mówić. Oni, prawdziwi żołnierze frontowi, nie lubili wspominać wojny. Nie dlatego, że zapomnieli, ale dlatego, że pamiętali zbyt dobrze. Zbyt dobrze. A jeśli już wspominali, to nie mówili o wyczynach, bitwach, ofensywach, ale o codziennym życiu. O brudzie, o wszy, o jedzeniu, o tym, że każdy dzień zaczynał się i kończył myślą, czy dzisiaj będzie co jeść. Możecie wierzyć lub nie, ale wszyscy jak jeden mąż mówili, karmiono ich źle. Bardzo źle. Ciągle chcieli jeść. Nie było mowy o żadnym sycącym froncie, jak pokazują to współczesne filmy lub retrodramatyzacje. Osobna rozmowa, Lend-Lease. Amerykańska konserwa mięsna. Błyszcząca puszka, którą w filmie żołnierz z łatwością otwiera nożem, mruga do kolegi i z apetytem wkłada do ust tłusty kawałek mięsa. Mój teść, inwalida wojenny, kiedy oglądał takie sceny w telewizji, tylko krzywo się uśmiechał. Czasami cicho przeklinał pod nosem. Kiedyś głośno zauważyłem, że w ramach Lend-Lease'u do ZSRR dostarczono naprawdę ponad 2 miliardy puszek konserw mięsnych, a to tylko oficjalne dane, nie licząc cukru, skondensowanego mleka, mleka w proszku, smalcu, zbóż, kakao, innych produktów. W odpowiedzi wygłosił trzypiętrową serię przekleństw, a potem wycedził przez zęby: Panie, nie widzieliśmy konserw mięsnych na froncie. To wszystko komendanci dywizji jedli ze swoimi kobietami na tyłach. A nam dostawał się chrzan. I to bez soli.
Oczywiście jadł konserwy mięsne, ale niemieckie. Trofealne. Jeśli mieli szczęście, jeśli zdążyli jako pierwsi dotrzeć do pokonanego okopu. Jeśli Niemiec nie zdążył jej spalić podczas odwrotu. Wszyscy, których znałem, którzy przeszli wojnę, bez żadnego porozumienia między sobą mówili to samo. Niemiecki żołnierz miał w suchym prowiantem kiełbasę, szproty, galaretki, czekoladę, paczka ciastek, tabletka witaminy, kostka masła, nawet pasta cytrynowa. A nasz ciężki kawałek chleba, który kruszy się w pył, nieświeża owsianka z kawałkami żył. Czasami zamiast obiadu 100 gramów alkoholu i życzenie nie umrzeć do wieczora. W młodości, przyznaję, myślałem, że staruszkowie kłamią. Cóż oni tam pamiętają? Minęło pół wieku, kto rozróżni, co jest prawdą, a co już dopisała pamięć. Ale wszystko zmieniło się w latach 90., kiedy rozpoczęła się perestrojka, kiedy zaczęły pojawiać się tematy tabu, kiedy w sprzedaży pojawiła się prawdziwa literatura frontowa, nie lakierowane książeczki, ale prawdziwe wspomnienia żołnierzy. Potem pojawił się internet i zacząłem dowiadywać się o tym, o czym żołnierze frontowi mówili cicho, bez patosu. I wtedy zrozumiałem, oni nie kłamali. Ani o okropnościach wojny, ani o tym, jak żyli i jedli na froncie. Zwłaszcza gdy mowa była o żołnierzach Wehrmachtu. Okazało się, że wszystko było prawdą. W torbie zabitego niemieckiego żołnierza można było znaleźć jedzenie na pełny obiad i to nie dla jednego, ale czasem nawet dla dwóch naszych żołnierzy. Kiełbasa, konserwy mięsne, suchary, czekolada, a nawet małe buteleczki z alkoholem. Wszystko to znajdowało się w suchym prowiantem zwykłego żołnierza piechoty Wehrmachtu. A wszystko to trafiało w ręce naszych żołnierzy tylko wtedy, gdy wyciągali to z martwych ciał lub opuszczonych niemieckich pozycji. A teraz wróćmy do naszych, do towarzyszy broni, którzy walczyli w batalionach karnych. Oto prawdziwa tragikomedia. Wyglądało to tak, jakby ludzie, którzy przeszli przez sąd, zgrzeszyli wobec ojczyzny i zostali ukarani. Z tyłu stawiano im oddziały zaporowe, nagrody zastępowano zniesieniem kary, a czas życia na froncie mierzył się w dniach. Jednak paradoks polegał na tym, że właśnie oni, karani, byli lepiej karmieni. Brzmi dziwnie, prawie nieprawdopodobnie, ale to prawda. I nie chodzi tu wcale o miłość do grzeszników, ale o prostą logistykę wojskową. Bataliony karne były oddzielnymi jednostkami. Nie wchodziły w skład zwykłych oddziałów piechoty. Nie dzielono ich na plutony w ogólnych kompaniach, nie włączano do łańcuchów pułkowych. Formowano je zazwyczaj do konkretnych zadań, na zabijanie, do przełamania linii wroga, do oczyszczania pól minowych. I tak samo zaopatrywano je oddzielnie. Miały własną kuchnię, własny tabor, własnych ludzi do transportu. Oznacza to, że cały łańcuch zaopatrzeniowy był znacznie krótszy.
Podczas gdy zwykła kompania strzelców otrzymywała racje żywnościowe przez pułk, batalion, dowódcę kompanii, dowódcę plutonu i kaprala kuchennego z niekończącymi się usówkami i utruskami, karani otrzymywali produkty bezpośrednio z magazynów armii. A jeśli starszy sierżant kompanii karnej pozwalał sobie na wyciskanie czegoś od swoich podwładnych, to zazwyczaj robił to tylko raz, z niewiedzy lub głupoty. Powtórzenie takiego wyczynu po raz drugi oznaczało bowiem ryzyko dla zdrowia, a nawet życia. Ludzie zebrani w karnych batalionach byli, delikatnie mówiąc, trudni. Połowa z nich to żołnierze frontowi, którzy popełnili błąd na polu bitwy, a druga połowa to osoby prosto z więzień i obozów, ludzie z kryminalną przeszłością. Nie bali się niczego. Nie mieli nic do stracenia. Już raz przekroczyli punkt, z którego nie ma powrotu. Właśnie dlatego starszyzna i intendenci w takich oddziałach musieli zachowywać się wyjątkowo ostrożnie. Okradanie karnych było zbyt kosztowne. A teraz przejdźmy do najważniejszego pytania, które nasuwa się każdemu rozsądnemu człowiekowi. Jeśli karani naprawdę byli lepiej karmieni, to gdzie podziało się główne zaopatrzenie przeznaczone dla zwykłych kompanii strzeleckich, dla piechoty liniowej, dla tych, którzy całe dnie spędzali w okopach? Czy naprawdę wszystko to zjadali tylko komisarze i dowódcy wraz ze swoimi polewymi żonami? Na pierwszy rzut oka wydaje się, że tak. Ale prawda jest znacznie straszniejsza i głębsza. Aby nie pozostać przy pustych słowach, podam jeden wymowny, a nawet przejmujący przykład: oblężony Leningrad. Miasto otoczone z trzech stron, odcięte od świata. Miasto, w którym tysiące ludzi umierało z głodu, gdzie jedzono klej do tapet i zwierzęta domowe, gdzie połowa ludności w zasadzie zamieniła się w cienie. I właśnie tam, w piekle, jedzenie i alkohol stały się prawdziwą walutą, cenniejszą niż złoto, cenniejszą niż życie. Żywność była wszystkim, władzą, statusem, przepustką do życia. Właśnie w Leningradzie liczba spraw karnych związanych z kradzieżą żywności wzrosła ponad dziesięciokrotnie w porównaniu z okresem przedwojennym. Nie wymyśliłem tego. Jest to odnotowane w archiwach prokuratury i NKWD. Ale chwileczkę. Myślisz, że kradli tylko cywile, drobni spekulanci i handlarze? Przeczytaj dokumenty. Przeczytaj wspomnienia samych uczestników blokady. Kradli wszyscy. Kradli działacze partyjni, kierownicy magazynów i, uwaga, wojskowi intendenci. Tak, ci sami, którzy mieli uczciwie rozdzielać racje żywnościowe. Fałszowali listy przewozowe, gubili skrzynie, wydawali fałszywe listy. Czasami dosłownie wyrywali chleb z ust umierających, aby potem sprzedać go za pierścionek, zegarek, ostatnią nadzieję.
I to pomimo tego, że w warunkach wojny kara za takie przestępstwa była jedna – trybunał. A wyrokiem albo batalion karny, albo rozstrzelanie. A jednak kradli. Masowo. Wszędzie. I żadne rozkazy, żadne wyroki, żadne rozstrzelania zgodnie z prawem wojennym nie były w stanie powstrzymać fali kradzieży. Zastanówcie się. Kontrolowanie tego samego starszego szeregowego było praktycznie niemożliwe. Dlaczego? Ponieważ lwia część żołnierzy siedziała w okopach na froncie, w błocie, w zimnie, pod ostrzałem. Ci ludzie nie mieli prawa nawet cofnąć się o krok bez rozkazu, nie mówiąc już o tym, żeby przejść się do magazynu wojskowego i sprawdzić, ile konserw zniknęło z magazynu, a ile trafiło do żołądków dowódców i intendentów. A teraz zastanówcie się jeszcze raz. Ten, kto miał dostarczać na front chleb, kaszę, mięso, cukier, nie miał nad sobą praktycznie żadnej kontroli. Miał władzę, i to absolutną, a pokusa była ogromna. Dlatego żołnierze na froncie otrzymywali dokładnie tyle, ile zostało po tym, jak do linii frontu dotarli wszyscy zaopatrzeniowcy, dowódcy i osoby blisko związane z kuchnią. I to wszystko. Szczerze mówiąc, mnie, niech mi wybaczą żołnierze frontowi, szczególnie wzruszają opowieści, jak to dowódcy dzielili się z żołnierzami swoim osobistym racją żywnościową. Jak to wyglądało? No cóż, załóżmy, że dowódca kompanii miał jedną dodatkową rację żywnościową, a pod jego dowództwem było 100 lub 120 osób. Jak to dzielił? Po łyżce konserw dla każdego, a może po połowie suchara. Proszę mi wybaczyć, ale racja żywnościowa to nie wagon żywności. To nie worek chleba, nie skrzynka konserw. To kilka dodatkowych porcji, maksymalnie. I żaden dowódca, nawet najbardziej sumienny, nie był w stanie nakarmić całej kompanii swoją racją żywnościową. Ale mimo to moi przeciwnicy, jak zaklęcie, lubią przytaczać słynną scenę z filmu Miejsce spotkania nie może ulec zmianie, w której Lewczenko mówi do Serapulowa: a ja cię nie wydałem, bo spaliśmy pod jednym płaszczem. I nie podjadałeś potajemnie swojego oficerskiego dogpajka pod łóżkiem. Piękne. Bardzo wzruszające. Ale, przepraszam, ta scena nie ma nic wspólnego z prawdziwym życiem na froncie. To film. I niech pozostanie filmem. Kontynuując rozmowę, warto zauważyć, że oddziały karne w RKKA zostały utworzone w 1942 roku, po katastrofalnej porażce operacji charkowskiej. Armia Czerwona poniosła wówczas ogromne straty. Panika, odwrót, utrata kontroli, dezercja. Dowództwo szukało sposobu, aby zmusić żołnierzy do niecofania się, ale do posuwania się naprzód, bez względu na wszystko. Tak powstały bataliony karne, jako straszak, jako miecz karzący, jako środek zastraszania, a jednocześnie sposób na odpokutowanie winy krwią.
Na początku do tych oddziałów wysyłano wyłącznie tych, którzy nie stawili godnego oporu wrogowi, stchórzyli, wykazali się tchórzliwością, samowolnie opuścili pozycję lub odmówili wykonania rozkazu. Pierwotna idea była prosta i okrutna – odpokutować winę krwią. Ale wszystko, jak to zwykle bywa, szybko przerodziło się w farsę. Listy wykroczeń, za które można było trafić do batalionu karnego, zaczęły się lawinowo wydłużać. Im dłużej trwała wojna, tym więcej przestępstw trafiało do kategorii karnych. Spóźnienie, utrata broni, nieostrożna wypowiedź, konflikt z dowódcą, a nawet próba wstawienia się za kolegą. Dowództwo armii otrzymało do rąk uniwersalną pałkę jurysdykcji i zaczęło nią wymana prawo i lewo. Z każdym miesiącem coraz więcej żołnierzy trafiało do karnych kompanii i batalionów nie za rzeczywiste przewinienia, ale z powodu okoliczności lub po prostu nastroju dowódcy. Czasami tylko po to, aby dać przykład, aby pokazać, dyscyplina będzie zapewniona za wszelką cenę. Ale, jak to często bywało w Rosji, wszystko poszło niezgodnie z planem. Nasi dowódcy nawet w najgorszych koszmarach nie mogli sobie wyobrazić, że strach przed trafieniem do batalionu karnego minie. I to szybko. A wraz z nim zniknie najważniejsza motywacja – strach przed karą. Ponieważ życie na froncie, w zwykłej kompanii Armii Czerwonej, często nie było wcale łatwiejsze, a nawet gorsze. Tam nie karmiono. Tam marzło. Tam ginęło się od ostrzału moździerzowego, nie doczekawszy się nawet pierwszej ofensywy. I bardzo szybko żołnierze zrozumieli. Nie ma żadnej szczególnej różnicy między śmiercią w batalionie karnym a śmiercią we własnej kompanii. Ale jedzenie było. Tak, dobrze słyszeliście. Karcerzy karmiono lepiej. Właśnie dlatego, że trzeba było ich wysyłać tam, gdzie nikt nie miał szans na przeżycie. Wydawano im normę amunicji, ciepłą odzież i normalny racjonowany prowiant. Bo inaczej po prostu nie poszliby do ataku. Żołnierze to wykorzystali. Zaczęły krążyć szczere plotki na froncie. Trafić do karnej kompanii to znaczy choć raz zjeść jak człowiek. Wywołało to całkowity cynizm wśród żołnierzy. Ludzie przestali bać się groźby karnej kompanii, a niektórzy wręcz przeciwnie dążyli do tego, aby się tam znaleźć. Wspominał o tym w swoich wspomnieniach Fingel Brack, zastępca dowódcy jednej z kompanii karnych. Opowiadał, jak podczas jednej z kontroli major z politycznego zarządu 51. Armii z oburzeniem powiedział do dowódcy kompanii: zbyt dobrze karmisz karcerników. Z tego powodu żaden z żołnierzy nie tylko nie boi się trafić do karceru, ale wręcz przeciwnie, pragnie tam trafić. Już się odzywają do dowódców, mówiąc: wysyłaj nas tam, przynajmniej nas nakarmą.
Koniec. Zastanówcie się, przyjaciele, do jakiego bestialskiego stanu trzeba było doprowadzić zwykłego żołnierza Armii Czerwonej, żeby patrzył w oczy swojemu dowódcy i rzucał mu w twarz takie słowa. Wysyłaj do batalionu karnego, przynajmniej będziemy normalnie jeść. To nie jest zwykła skarga czy bunt, to krzyk rozpaczy, który wydobywa się z człowieka doprowadzonego do granic wytrzymałości. I jak po tym wszystkim można traktować poważnie te wszystkie bajki o dodatkowym racjonach dla oficerów, którymi dowódca rzekomo dzielił się z całą kompanią? Czy to nie jest bzdura? Czysta propaganda. Sami żołnierze frontowi, wystarczy przeczytać ich wspomnienia, doskonale to rozumieli. Żaden z nich nigdy nie był szczególnie zaskoczony, że przełożeni jedli osobno i lepiej. Ale próby przedstawienia tego jako masowego heroizmu to po prostu kłamstwo. Kłamstwo skierowane do naiwnego widza lub czytelnika. Życie karceranta zostało opisane w wielu książkach i to, uwaga, jeszcze w czasach radzieckich. Tak, wbrew powszechnemu przekonaniu, w ZSRR wcale nie milczano na ten temat. Po prostu nie mówiono o tym z patosem, ale z goryczą. Pomogą wam nazwiska autorów: Konstantin Simonow, Anatolij Iwanow, Grigorij Bakłanow, Jurij Bondariew, Jurij Nagibin, Konstantin Kondratiew, Walentin Pykel. Nawet w filmach radzieckich czasami przebijała się prawda. Przypomnijcie sobie A Zorie tu Tichi, Świt tu cichy, Iwanowo dectwo, Dzieciństwo Iwana lub Oni srażali z zarobinę, walczyli za ojczyznę. A serial Sztrafbat, przepraszam, ale to już czysta fantastyka, artystyczna fikcja w stylu filmu akcji. Nie ma nic wspólnego z rzeczywistością tamtych czasów. Kiedy poważnie zająłem się tą kwestią, natknąłem się na niezwykłą książkę Maksyma Puchowa Prawdziwa historia batalionów karnych. Gorąco polecam ją wszystkim, którzy chcą zgłębić ten temat. Czyta się ją jednym tchem i, uwierzcie mi, nie pozostawia obojętnym. Oto jeden z najciekawszych momentów dotyczących zaopatrzenia karnych. Mało kto wie, ale w magazynach wojskowych często otrzymywali więcej niż im przysługiwało, a do tego produkty lepszej jakości. Nasuwa się logiczne pytanie, dlaczego? Odpowiedź jest banalna i zaskakująco prosta, trofea. Tak, trofea, którymi karni dzielili się z tyłowymi. Oczywiście nie z wielkoduszności, ale zgodnie z niepisanym prawem, ty mi, ja tobie. Co tam? Oficerski parabellum, rzadka niemiecka papierośnica, flaszka szturmowa lub zapalniczka z grawerunkiem. Takie rzeczy dosłownie doprowadzały kwatermistrzów do szaleństwa. Chciwe oczy zaczynały świecić łakomym blaskiem, a potem wszystko decydowało się bardzo szybko. Za tę konserwę, za puszkę skondensowanego mleka lub dodatkową rację prawdziwego jedzenia, byli gotowi, jak wtedy żartowano na froncie, sprzedać własną matkę.
Nie dlatego, że byli łajdakami, ale dlatego, że głód był stałym towarzyszem żołnierza. A jeśli jesteś karcerantem, jeśli codziennie idziesz do walki, gdzie szanse na powrót są znikome, to wiesz, każda wyprawa może być ostatnią. Ale jednocześnie jest to szansa. Szansa na znalezienie czegoś cennego, rzadkiego niemieckiego trofeum, które można potem wymienić na coś naprawdę smacznego lub przydatnego. W tyłach, w magazynach wojskowych, za trofeum, czy to oficerski sztylet, parabellum, czy po prostu niemiecką papierośnicę z grawerunkiem, można było dostać butelkę alkoholu i dodatek do zwykłego racjonu żywnościowego z oficerskiego zestawu. Tam doskonale rozumiano, kto i jakim kosztem przynosi takie rzeczy. A co najważniejsze, uważano to za sprawiedliwe. W końcu karny płacił krwią, własną skórą, własnym strachem. I żył, jak regułą, znacznie krócej niż etatowy żołnierz jednostki liniowej. Nie miał ani urlopu, ani zastępstwa, ani nawet, w gruncie rzeczy, nadziei, tylko walkę, walkę i jeszcze raz walkę. Na zakończenie chciałbym powiedzieć następującą rzecz. Opowiadając o żołnierzach frontowych, wielokrotnie wspominałem, że prawie wszyscy oni, niezależnie od stopnia, jednostki, stażu służby, mówili to samo: źle ich karmiono. Głód prześladował ich nieustannie. Cierpieli na niego nie tylko karani, ale także zwykli żołnierze piechoty okopowej. Ciągłe niedożywienie, zmęczenie, wilgoć, zimno, wszystko to było częścią codziennego życia. Na tle tych realiów rozbrzmiewały pełne pasji przemowy polityków, którzy stojąc na skrzynce z pociskami, mówili, że tył wyciska ostatnie siły, że ojczyzna nie żałuje ani okruszka dla zwycięstwa. A żołnierze, siedząc po kolana w błocie i patrząc na swoje rzadkie zupy, myśleli, jeśli to nie jest żal, to co jest? Wierzę żołnierzom frontowym. Wierzę bezwarunkowo. Ponieważ słyszałem to nie od jednej osoby, ale od dziesiątek, jeśli nie setek. Ponieważ ich opowieści nie były przepełnione złością, były nasycone goryczą, prawdą i zmęczeniem. I właśnie dlatego, nawet w mojej części, dziesiątki lat po wojnie, żołnierze organizowali spontaniczne strajki głodowe, odmawiali przyjmowania posiłków, gdy kuchnia gotowała jak dla świń. Pamiętam to jak dziś, w stołówce żołnierskiej, naprzeciwko wejścia, wisiał ogromny stojak. Były na nim zapisane co do joty normy dziennego racji żywnościowej, oficjalnie zatwierdzone i dumnie wywieszone jako przykład troski o żołnierza. Było tam mięso, ryby, jajka, mleko, owoce, a nawet margaryna z dżemem. Patrzyłeś i myślałeś, no cóż, żyjemy jak w sanatorium. Przed oczami pojawiają się obrazy. Zadowolony żołnierz, obsypany owocami, chleb z masłem i dżemem, gorący bulion w misce, rumiana kotleta, pióre z koperkiem. Ale to tylko na papierze.
A w życiu paskudztwo goni paskudztwo. I to paskudztwo goni. Proszę zauważyć, nasz pułk stacjonował nie gdzieś na pustyni Karakum lub w tundrze, ale w samym centrum czarnoziemnej Rosji, gdzie wszystko rosło, wszystko kwitło. W mieście był zakład mięsny, fabryka konserw, zakład eksperymentalny, produkcja wędlin, mleczarnia, ogromne sady owocowe, raj dla zaopatrzenia. Na targowiskach mleko, mięso, owoce, warzywa, wszystko świeże i tanie. Bierz, nie chcę. Chcesz nakarmić żołnierza. Można było to zrobić bez problemu. I to dobrze. Ale wiecie co? Nic z tego. Na dworze sierpień. Wszystko kwitnie i pachnie, a w stołówce żołnierskiej na obiad śliska kiszona kapusta, zielone, spuchnięte pomidory z beczki, przypominające amunicję i ogromne, drewniane, jak z bajki, ogórki. Tak słone, że jeśli wrzucić jeden do wanny, to po 10 minutach otrzymałoby się słone martwe morze. A co najważniejsze, podawano to jako normalny posiłek. Po takich obiadach żołnierze, wypluwając tę kulinarna bombę, szli do bufetu, wydając ostatnie grosze, aby jakoś zagłuszyć smak tej żołnierskiej, delikatnej kuchni. A teraz słuchajcie uważnie. Przejechałem z kontrolami dziesiątki garnizonów, widziałem stołówki wojskowe w różnych zakątkach kraju i wszędzie, wszędzie był ten sam obraz. Papka na talerzu, kwaśne pomidory, zepsuta kapusta i wyschnięty kotlet, którego trzeba było szukać na talerzu jak artefaktu. Jeśli więc w czasie pokoju, w stosunkowo spokojnych latach 70. i 80., żołnierzy karmiono tak, to można sobie wyobrazić, co jedli żołnierze na froncie podczas wojny. Zastanówcie się teraz, jaka była cena tych norm żywnościowych na papierze, skoro nawet w czasie pokoju były one niczym więcej niż kpiną.